Ty kurwa, zobacz, co to jest.
Patrz, to ten, ten kurwa coś zwinny kurwa hajs swojemu koledze.
Pierdolony kurwa kutas, ty, człowieku, czekaj.
Spójrz prawdzie w oczy. Spójrz.
Właśnie tak, kurwy stary.
Co widzisz? Zachowanie podłe.
Kurwy cwele.
Co to kurwa ma być?
Chuj wam w dupę.
Odpowiedz. Raz, raz. <laughs> Właśnie tak. Spójrz prawdzie w oczy, ty obsrana parówo. Twoje zachowanie podłe śmierdzi gorzej niż gówno. Gdy ziomka wita pudło, bo ma przypał, to kurwo. Nawet palcem nie kiwniesz, by mu pomóc. Chociaż gdy był na wolności, nie dał ci krzywdy zrobić. Jeszcze dał ci zarobić, gdzie wyrazy wdzięczności z twojej strony. Leszczu pierdolony, gdzie i co? Jesteś zadowolony? Bo ja nie, minął rok prawie z korespondencją cisza. Ziom pije czarną kawę, dni wyroku odlicza. Przydałaby mu się wypiska, lecz tak się składa, że zaległe dwa tysia zostawiłeś w maszynach, nie wiem coś kurwa myślał. Chujozo zwykła, bo rozliczenia kwestia i tak cię nie unikła. Teraz morda obita, pogrążony w pociskach, rozjebany jak pizda starego kurwiska. Mówię ci to z bliska i w oczy patrzę. Posłuchaj mnie uważnie, zapamiętaj na zawsze. Gdy byłem na widzeniu, mordzia mówił chuj w ciebie. Chciałeś wyjebać Freda, to teraz Fred cię wyjebie.
Spójrz prawdzie w oczy, zachowałeś się jak pała. Cała wola cię nazwała zwykłym chujem do szczania, szczurem do jebania, fałszywa parówo. Na Bielanach też już nie masz życia, chuj swoją skruchą. Z rozjebaną kluchą, za darmo nie latałeś. Powiedz, czy na dziesiątkach hajs oddałeś? Przypomnę sytuację, w której się obsrałeś. Temat poszedł na pannę, u której mieszkałeś. Ona za ciebie siedziała, ty w tym czasie balowałeś. Ona nadzieję miała, ty rakiety nie wysłałeś. Ona płakała, gdy ty wyjebane miałeś. Nie myślałeś o niej, kiedy kurwa musiałeś. Ona dupę ci broniła, gdy leżałeś hajs, kokaina, alkohole. Na kole pamiętasz swoja fałszywa twarz. Przy pałowcu zajebany, bałeś się sądowej kary, teraz będziesz jebany przez nienawiść bloków szarych. Nie unikniesz kary pało. Szota prosto w dupę tak, żeby zabolało. Bo pierdol to mało, jeszcze jedna sytuacja. W lasku na kole wargą centymetr od facka. Skrywałeś wybujaca, ale jesteś miękka pyta. Prawda taka jest, nikt z frajerem się nie wita. Twój ojciec policjant mundur w piwnicy potwierdził. Jebać cię kurwo, życie w kanale spędzisz.
Trzy lata na lewo zapadł wyrok skurwysynów. Wskazałeś na mnie palcem, tak broniąc swoich synów. Wiedziałeś dobrze, w jaki przedział się wpierdalasz. Ja już jestem na wolności, ty kanałem wypierdalasz. Ty bujałeś się furami, ja oddzielony krato dzięki twojej współpracy z policyjną szmatą. Ty kurewski krok, ja przerwa w życiorysie. Ja z głową ku górze, a ty z chujem w odbycie. Pękła cienka nić, a ty topisz się w gównie. Taka jest kolej rzeczy, ja patrzę na to dumnie. Bezmyślny czyn i lądujesz w trzeciej lidze. Wychowany przez ulicę, konfidentów nienawidzę. Nadejdzie taki dzień, nadejdzie taka chwila, przetną się nasze drogi i nie dasz kurwo dyla. To nie są puste słowa i żyj z taką wiedzą. Niedługo na wolności ci, co przez ciebie siedzą. Te słowa są do tych, co współpracują z psami. Ulica was rozliczy i pokrzyżuje plany. Spójrzcie prawdzie w oczy, czy wam się opłaciło stracić dobre imię i mieć obite ryło.